Cześć, nazywam się Eryk Maćkula, Sienkiewicz T V. Yy, właśnie przed chwilą przyjechaliśmy na targi Poznań Game Arena. Mniej więcej będziemy was tak oprowadzać po tym, co tutaj się dzieje.
Można wywiad?
Gadaj, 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 gadaj.
Co, co chcecie wiedzieć? Bo nie chce mi się znowu zmartwychwstawać po prostu, no.
Jak ojcu podobają się tegoroczne...
Targi same w sobie, spodziewałem się czegoś więcej. Jednak w tym roku jest troszeczkę bardziej nastawione na... Już, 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 już. Jest troszeczkę bardziej nastawione jednak na ekspozycję sprzętu i danych firm niż na, samą, na same gry, tak jak było zazwyczaj.
Dobrze, a co się ojcu najbardziej podoba?
Ludzie! To zawsze się wszystko najbardziej podoba. I hardbass!
Dobrze, dziękuję.
Jak się nazywasz?
Terminator Gier, jestem z Oświęcimia. Przyjechałem na targi gier dlatego, że chciałem znaleźć paru youtuberów oraz poreklamować parę gier, które dopiero co przychodzą.
Powiedz, jak się bawisz tutaj?
No jestem drugi dzień tutaj, ja już będę prawdopodobnie też w trzecim dniu i bardzo dobrze się bawię. Targi są co roku coraz lepsze i bardzo się cieszę, że znowu tutaj jestem. To akurat moje drugie targi gier. No i akurat teraz jestem właśnie w trakcie poszukiwań Kalucha czy Nargi, bo są to youtuberzy, którzy gdzieś tu powinni być, ale no niestety na razie nie miałem sukcesu, żeby ich spotkać.
<laughs> Cześć, nazywam się Dawid, pochodzę z Kołobrzegu. Jestem tutaj na szkolnej wycieczce właśnie ze, ze, ze zespołu szkół numer jeden imienia Henryka Sienkiewicza w Kołobrzegu.
Yy, co tu robisz? Yy, czym się tutaj zainteresowałeś, że chciałeś tutaj przyjść?
Interesuję się między innymi sprzętem, ale też jestem na, e, jestem na czasie, jeśli chodzi o różne gry, właśnie ten, te, te, te wszystkie sprawy z, z nimi związane, ale też jestem Wielkim fanem różnych innych atrakcji, które tutaj występują.
Powiedz, y, z jakimi youtuberami się spotkałeś, jakie gry zobaczyłeś, zagrałeś?
E, powiem ci, że akurat spotkałem się niestety z nikim, bo to nie był mój główny cel tej, tej przyjazdu. Natomiast spróbowałem też wielu e, gier, które dopiero wyjdą. Między innymi miałem okazję spotkać się z Borderlands trzy, no, nowa e, właśnie premiera, oraz z moją ulubioną grą rytmiczną Osu.
Bardzo fajnie. Y, jakieś inne gry jeszcze były?
Na pewno furorę zrobiło, zro, zrobiła gra od studia C D Projekt Red, właśnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Kolejki były naprawdę długie. Mógłbym stwierdzić, że na dwugodzinne.
Dlaczego przyjechałeś na P G A?
Przyjechałem tutaj, bo zaprosiło mnie G dwa A i zaprosił mnie Aorus. Właśnie w tej chwili znajdujemy się na stoisku G dwa A, no i przede wszystkim też spotkać się z widzami, no bo to jest taka jedna z nielicznych takich okazji w roku. Pozdrawiam zespół szkół numer jeden imienia Henryka Sienkiewicza w Kołobrzegu i fajnie, że przyjechaliście z tak daleka. Pozdro!